Pod Paleną parking. No i tak samo wielki jak ten przy Morskim Oku. Na razie pusto. Mamy szóstą trzydzieści. Cześć, witam Was. Dzisiaj jesteśmy po stronie słowackiej. Zapowiada się kolejny bardzo ładny, ciepły weekend. Wujek Google nam tu zorganizował taką wycieczkę krajoznawczą po okolicy dziesięć kilometrów, ale koniec końców trafiliśmy na parking. Także dzisiaj w planie e, taka Orla Perć, tak nazywana zachodnich Tatr, czyli Rohacze. Widzimy się później. I pierwsze widoki na szczyty, po których mamy zamiar się dzisiaj przejść. <clears throat> Fajna, szeroka droga asfaltowa, przynajmniej na razie z niedużym nachyleniem, także na rower chyba fajna opcja. Zaraz dotrzemy do schroniska i tu już widać grzbiecik między Rakoniem i Wołowcem. Będziemy musieli się tam wdrapać. Wygląda na kawałek podejścia. No z tej strony nigdy nie łaziłem, więc takie nowe perspektywy. Dotarliśmy do Tatliakowej chaty. Krótki postój. No i potem wychodzimy w lewo na Rakonia. Chatka zostaje za nami i teraz zielonym szlakiem będziemy podchodzić w stronę Rakonia. Ścieżka do tej przełęczy Zabrat tak sobie wiedzie i od czasu do czasu fajny widoczek się otworzy na Rohacze. Na dole troszkę dżungla była, a tutaj już mniej choinki i, i boróweczki, ale jeszcze zielone. Widoczki już mamy coraz ładniejsze. No niestety tutaj w zachodnich Tatrach ekspertem nie jestem, ale wydaje mi się, że te szczyty na wprost to będzie właśnie Banikowi Trzy Kopy. My jesteśmy w końcowym fragmencie podejścia tym zielonym szlakiem do przełęczy. I tu jest takie jeszcze ujęcie wody. Ono nawet jest na mapie zaznaczone. To jest chyba ostatni punkt, z którego można sobie wodę zaczerpać. Potem już będzie tylko sucho, aż do zejścia. Klimatyczne miejsce.
Zielone łąki od borowin. Teraz dość dobrze, mniej więcej w tym miejscu widać schronisko i na lewo od niego stawek niewielki. Tu przed nami już jest rakoń. O, gdzieś w środku kadru i wołowiec. Także coraz bliżej. Słoneczko się wychyliło z zagrani. Delikatnie chmurki go tu przysłaniają, więc nie smaży tak bardzo jak na Martince w niedzielę. No i wyszliśmy sobie do przełęczy. O, stąd fajnie widać Grzesia. Tutaj gdzieś mniej więcej. No i całą tą grań przez Rakonia na Wołowiec. czterdzieści pięć minut, jak na znaku nam wyszło do góry. No i bardzo ładna panorama tutaj jest. Fajny widok. Także zwiedzamy te miejsca, w których nas nie było. Wchodzimy już na Rakonia. Kolejny to raz. Mamy godzinę dziewiątą dziesięć. Ludzie docierają z różnych kierunków teraz, więc już nie będzie tak pusto i cicho. Trzeba będzie zrobić przerwę, zrzucić część ciuchów. Słoneczko zaczyna opalać. Standardowo trzeba posmarować twarz, bo potem się jest czerwonym. No i będziemy zaraz dreptać na Wołowiec. Już właśnie tu się pomalutku wychyla. I jeszcze rzut oka na zachód. Rakoń zostaje za nami. Fajnie odsłaniają się rohackie stawy w dolinie. No i rozpoczynamy podejście na Wołowiec. Zaczęło troszkę powiewać, więc jest chłodno, trzeba się ruszać. Zejdziemy potem do Jamnickiej Przełęczy, no i będziemy podchodzić na Rohacza Ostrego. Na ten moment mamy godzinę dziewiątą trzydzieści. Odsłonił widok teraz na te cztery stawy rohackie i to tatalinkowe przy, przy chacie. A po drugiej stronie widać Chochołowską i szałasy.
I tu na zielonym szlaku na dole też kilka osób jest. A nam została końcówka podejścia. Tuż przed wierzchołkiem widać wydeptane skróty do Jamnickiej Przełęczy. I kózka jedna na zboczu pod szczytem sobie chodzi. Strażniczka parku bilety sprawdza pewnie. No i godzinkę piętnaście na ostry pokazuje. Ładnie widać drogę zadeptaną. Dziesiąta dwadzieścia i ruszamy z Wołowca w stronę Rohacza Ostrego. Spora część ludzi na razie tu siedzi. Zobaczymy, jak dużo wybierze się dalej. Troszkę się chmurzy. Odświeżyliśmy sobie jeszcze prognozę. To po południu od godziny piętnastej, szesnastej ma się całkowicie zachmurzyć. Więc prawdopodobnie zdążymy bez problemu przejść. Stąd znak pokazywał godzinkę. Jamnicką Przełęcz bardzo szybko tutaj osiągniemy. Szlak jest takim lekkim piargiem rozsypane. Te kamienie są tutaj, erozja dość duża. Jakieś delikatne próżki skalne. No i koziczka znowu tutaj. Strażniczka, może ta sama co przedtem z drugiej strony. Twardo szlakiem idzie. Zeszliśmy do siodła, do przełęczy. No jest dość spora strata wysokości, którą teraz musimy nadrobić. Ale chyba pójdzie dobrze. Nie ma nikogo za nami. Tutaj dwie osoby przed nami, także na tych trudniejszych fragmentach nie powinno być ścisku. A tam już widać trasę, którą prawdopodobnie będziemy wracać. No chyba, żeby nam tak świetnie poszło, że aż do Banikowa dojdziemy. Na obecną chwilę mamy dziesiątą trzydzieści. Odeszliśmy już tutaj kawałek wyżej. Zaczyna się jakaś tam trudność pojawiać. Oczywiście to jest cały czas szlak, także nie możemy przesadzać. Stopni i chwytów jest pod dostatkiem.
Natomiast może ja nie jestem najlepszym punktem odniesienia do oceny trudności, bo dla mnie wszystkie takie szlaki wydają się po prostu proste. Idziemy wyżej. Przepnę kamerę, żeby mieć wolne ręce i zrobimy kilka ujęć w jakichś najciekawszych miejscach. No i na razie bez większych trudności. Cały czas przedstawia się to mniej więcej jednakowo. Strasznie rozdeptane tutaj jest x wariantów. Wszędzie. Ciężko dopatrzyć czerwony szlak. No i praktycznie zaraz chyba wierzchołek. Albo taki przedwierzchołek. Nigdy tego nie widać w punkt. Dobra, i pierwszy fragmencik łańcucha tutaj przed nami. No w jakiejś lufie jest. To trzeba przyznać, że tu pod spodem jakaś wyrwa jest. Można ładnie go przesunąć. O, się wyciągnął. I tyle. Dobra. Lecimy dalej. Tu jest chyba ten słynny rohacki koń. Mam nadzieję, że to jakoś dobrze widać. No i tyle. No i po tym fragmencie tutaj szlak lekko odchodzi na lewo, na stronę południową i okrąża te oto tutaj najwyższe granie. Zlecimy dalej. Zachmurzyło się paskudnie, ale może nam nie będzie padać.
No i tu jeszcze jeden komineczek z łańcuszkiem. Rohacz ostry został za nami. I teraz w stronę Płaczliwego musimy znowu troszkę zejść. No i potem podejść ścieżką. Ładnie widać. Chmurki na szczęście delikatnie odpuszczają, to może nas nie zleje. No i widać już tam elegancko teraz smutne, smutną przełęcz, z której będziemy schodzić chyba. Wątpię, żeby nam się udało dzisiaj jeszcze pójść dalej. Dobra. I jeszcze jakieś takie zejście ładne z łańcuszkiem. Prawie jak w zjeździe linowym. Tak to z dołu. No wygląda, że w tym momencie mamy chyba po tych wszystkich największych trudnościach. Ten kominek jest za nami. Przed nami jest już taki w miarę prosty szlak, gdzie mamy po prostu rozsypane mocno kamienie. Po drugiej stronie nie wygląda, żeby sprawiał jakieś trudności. Natomiast zobaczymy jeszcze, co będzie za Rohaczem Płaczliwym. Na razie jest luz, także widzimy się na następnym szczycie. Ocena do tej pory przebytego szlaku, no fajny, dość fajny. Eksponowane miejsca są jak najbardziej. Jeżeli ktoś ma z tym problem, no to trzeba się zastanowić, czy się wybierać, czy nie. Ale ogólnie pozytywne wrażenia sprawia.
No i tak, prawie płaczliwy. W oddali Słowacja, Liptowski Mikulasz, jezioro widać. Tutaj ładnie Smrek i Baraniec. No i tu dalszy fragment też widać już tam do przełęczy. No i Trzy Kopy i Banikow. Ale chmury takie nie, niezbyt optymistycznie wyglądające. Zaciągło się i są nisko. Ale cóż, nie zawsze można mieć idealną pogodę. No i chmury troszkę przeszły. Fajnie się odsłoniło. Widać elegancko całą trasę, jak żeśmy dzisiaj tam wychodzili. Do góry i całym grzbietem. Przez Ostry. I jesteśmy teraz na Płaczliwym. Sporo ludzi doszło. Opuszczamy Rohacza Płaczliwego. O, zejście tu widzę jeszcze jest jakieś nieco bardziej złożone. Płaczliwe, no może i płaczliwe. Że jesteśmy już na ostatnim piku na dziś i będziemy schodzić. Przez chwilę jeszcze miałem pomysł tutaj granią naprzeciwko złazić tym właśnie ramieniem tam do stawu, bo nawet na mapie jest jakiś trek z tego wrzucony. Nie wygląda źle i nawet gołym okiem jakąś tam ścieżkę widać. Ale chyba sobie już podarujemy dzisiaj tak relaksacyjnie. No, smutna przełęcz i schodzimy. A tam ktoś jeszcze nawet podchodzi przy łasze śniegu. Schodzimy sobie. Mamy godzinę trzynastą pięćdziesiąt, a z parkingu startowaliśmy mniej więcej za dziesięć siódma. Także tak to się rozkłada czasowo. I teraz jeszcze widoczek na no w zasadzie całą naszą trasę dzisiejszą.
Dzisiejsza wycieczka dobiega końca. My sobie pomalutku schodzimy już do Tatalinkowej chaty. Pewnie coś tam sobie zjemy. No i będziemy wracać do Polski. Co do samej grani owej tu Rohaczy. No, ciekawa propozycja na przejście, jak najbardziej. Czy można ją porównać do Orlej Perci? Fragmentami pewnie tak. Natomiast jeżeli chodzi o całość, no to jest pewnie prostsza, kondycyjnie przede wszystkim. No, ilość łańcuchów jest mniejsza, pojedyncze progi, koń, koń rohacki, co prawda to nie żabi koń, bo jest go tam może z piętnaście metrów, ale jest. Także trzeba być odpornym na ekspozycję na tym szlaku. Dzisiaj będzie to na tyle. Jeżeli się Wam podobało, standardowo łapa w górę, możecie zostawić suba. No i co, widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć.